Tutaj warto też powiedzieć coś o naszym najprostszym kotle. Jest to typowy kocioł zasypowy, można w nim spalać węgiel, drewno. Przy pomocy ostatnich nowości też można tutaj spalać miał. Głównie chodzi o ten system napowietrzniania wtórnego. Dzięki temu możemy kocioł zasypać i rozpalić w nim miał od góry. Jest to bardzo ekologiczne spalanie i też ekonomiczne. Potrafimy tutaj uzyskać od 2 do 3 godzin więcej palenia na tym samym zasypie paliwa. Coś, co jest bardzo ciekawe w tym kotle, przegarniacz rusztu. On fajnie za jednym pociągnięciem wajchy przegarnia zarówno przód, jak i tył rusztu. To jest bardzo fajne rozwiązanie. Bardzo mało gdzieś tam widoczne, powiedzmy, u konkurencji. Jeżeli chodzi o nowości, tutaj możemy sobie podregulować też powietrze, które się dostaje do popielnika i na ruszt, żeby paliło się gdzieś tam z tyłu rusztu. Możemy spokojnie tutaj przymknąć powietrze, tak żeby ono się dostawało bardziej do tyłu. Jeszcze z takich nowości regulacja cugu kominowego odbywa się teraz przy pomocy tej wajchy z przodu. Jest to bardzo wygodne, nie trzeba sięgać na tył kotła, tak jak to było wcześniej. Do tego kotła oczywiście możemy też zastosować zestaw nadmuchowy. Tutaj wtedy montujemy wentylator, tutaj montujemy sterownik. Jest to też bardzo fajne i wygodne rozwiązanie.